Cześć, z tej strony Iza z kanału Isabeta po pracy. Tak jak Wam ostatnio wspominałam, z okazji moich imienin i urodzin zrobiłam sobie super prezenty, ale nie zapomniałam też i o Was. I z okazji mojego święta chciałabym ogłosić mały konkurs, w którym do wygrania będą dwie roślinki. Jedną z nich będzie hoya Pubicalyx Pink Silver Ghost. Drugą rośliną będzie scindapsus Tattoo. No i teraz pokrótce chciałabym Wam przedstawić taki krótki regulamin konkursu. No i oczywiście bardzo serdecznie zaprosić Was do wzięcia w nim udziału. Regulamin będzie oprócz tego, że tutaj będę się produkowała, będzie podany pod opisem tego filmu. Będzie też zamieszczony na moim Instagramie oraz na stronie na Facebooku. Na TikToku wrzucę tylko informację krótką, że jest taki konkurs i gdzie znajduje się ten regulamin, ponieważ z TikTokiem dopiero raczkuję i jeszcze nie bardzo wiem, jak to zrobić tam tak, żeby <laughs> to było do przeczytania. No dobra, to ze spraw jak gdyby organizacyjnych tyle i przechodzę teraz do krótkiego regulaminu konkursu. Więc pierwszą rzeczą to jest taka, że konkurs odbywa się tylko i wyłącznie na terenie Polski. Całkowity koszt nagród, przesyłki, pakowania na terenie Polski, bo tylko na terenie Polski będę wysyłała nagrody, pokrywam ja, Iza, z kanału Isabeta po pracy. I tylko ja jestem całkowicie i stuprocentowo sponsorem tego konkursu. Tak jak Wam wspomniałam wcześniej, do wygrania będą dwie roślinki. Konkurs trwa od dzisiaj, to jest od 5 września do niedzieli 10 września. I jak wszystko dobrze pójdzie, to 12 września w filmiku, który jest planowany na ten dzień, ogłoszę również rozwiązanie konkursów i podam zwycięzców. Z tym, że nie podam z imienia, nazwiska, podam powiedzmy dwie czy trzy pierwsze litery niku bądź maila osób, które wygrały. A oczywiście do tego czasu te osoby już będą przeze mnie poinformowane o tym, że zostały zwycięzcami konkursów. Przesyłki będę wysyłała za pośrednictwem InPostu. No i do zwycięzcy będzie należał wybór, czy to będzie kurier, czy to będzie paczkomat. Kolejną rzeczą jest to, że w konkursie mogą wziąć udział tylko i wyłącznie osoby pełnoletnie.
No dobra, i to by było na tyle z takich spraw organizacyjnych. Aby wziąć udział w konkursie, należy odpowiedzieć na pytanie, w jaki sposób straciła życie moja poprzednia hoya EPC 997 oraz opisać najdramatyczniejszą sytuację, w jakiej samemu straciłeś swoją ulubioną roślinę. Odpowiedzi na te pytania proszę przesyłać na maila, który jest dedykowany tylko i wyłącznie do tego konkursu. Ten mail to isabetapopracy.konkurs@gmail.com. Na odpowiedzi czekam do 10 września do północy. Odpowiedzi, które pojawią się w komentarzach pod filmem, czy to na Instagramie, czy na Facebooku, czy też na TikToku, nie będą absolutnie brane pod uwagę. Tylko i wyłącznie odpowiedzi przesłane na dedykowanego maila biorą udział w konkursie. Nie będą brane pod uwagę również odpowiedzi wysyłane mi przez Messenger, jak i jako wiadomości na Instagramie. Spośród nadesłanych odpowiedzi zostaną wybrane tylko i wyłącznie te prawidłowe, spośród których jury wybierze dwóch zwycięzców. Bo zwycięzców będzie dwóch. Jedna osoba wygra hoję, druga osoba wygra scindapsusa. No, wszak miałam i imieniny, i urodziny, prawda? W tytule maila z odpowiedziami proszę wpisać roślinkę, którą chciałabyś wygrać. Czyli na przykład, jeżeli jesteś zainteresowana hoją, w tytule maila wpisujesz hoja, no i w treści wpisujesz odpowiedź na pytanie konkursowe. No i cóż, jeżeli chodzi o regulamin, to jakby było na tyle. Jest to pierwszy konkurs, który ja organizuję. Mam nadzieję, że zasady, które ustaliłam, są w miarę zrozumiałe. W razie jakichkolwiek pytań, które będą się pojawiały, no śmiało, śmiało pytajcie. Na wszystkie naprawdę chętnie odpowiem. No, może z małym wyjątkiem, bo na pytanie konkursowe odpowiedzi nie udzielę teraz. Nie wymagam też od Was, żeby ktokolwiek czy subskrybował mój kanał, czy był obserwatorem mojego konta na Instagramie, czy na TikToku. Nie wymagam też żadnych polubień, aczkolwiek fajnie by było i miło mi, gdybyście jednak zasubskrybowali lub zaobserwowali któryś z moich mediów. Ale tak jak mówię, nie jest to warunek konieczny. Liczę, że dobrze będę się bawiła razem z jury, czytając Wasze odpowiedzi.
I liczę również na to, że osoby, które wygrają, będą też bardzo zadowolone z nagród. No dobra, myślę, że to by było na tyle. Żeby nie przeciągać, bo to ma być krótki filmik. Regulamin w formie pisemnej będzie dostępny, tak jak wspominałam, pod filmem i na Instagram i pod postami. I cóż, życzę Wam wszystkim fajnej zabawy, prawidłowych odpowiedzi na moje pytanie. A jeżeli oglądaliście moje filmy, to na pewno nie będziecie mieli najmniejszego problemu z odpowiedzią na pytanie konkursowe, przynajmniej w tej jego pierwszej części. No bo to jak straciliście sami roślinkę, no to... No cóż, może nie powinnam tego mówić, ale trochę liczę na Waszą kreatywność, tak? Zobaczymy, kto jest większym pechowcem ode mnie. No dobra, więc jeszcze raz udanej zabawy Wam wszystkim życzę, prawidłowych odpowiedzi i do usłyszenia w następnym filmiku. Pa!